Cześć, no wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hide and Seeka, dokładnie tak, dzisiaj jestem akurat solo z tego względu, że po prostu no nie mieliśmy czasu troszeczkę z Vertezem, po prostu Vertez ma troszeczkę inne teraz plany, sobie nagrywa tam parę innych odcineczków, a ja chcę sobie nagrać ten odcineczek, no i przy okazji z wami troszeczkę pogadać, ponieważ w ten weekend, w tą sobotę, czyli 14 bodajże maja, będzie maraton, który już gdzieś tam zapowiadałem w Detranie, teraz zapowiadam wam jeszcze w Hide and Seeku. Będzie maraton z Minecrafta właśnie na kanale Minecraftowym. Czekajcie, wezmę sobie, myślę, świnkę tutaj. Na kanale Fuck that shit, nienawidzę tego po prostu. No nienawidzę. Dlaczego mnie przenosi do Hunterów? No ale dobra, nieważne. Będzie maraton z Master Builders plus Minecraft Single Player. Będzie, myślę, się działo dużo, ponieważ już nagrałem tych kilka odcinków. Jeszcze przed chwilą sobie nagrywałem właśnie Master Builders i mówiłem już ludziom, że będzie to wszystko w sobotę. Tutaj ktoś już się, widzę, czai. He. He. No nie rozumiem typa po prostu, nie? Że on się tutaj tak, kurde, w ten sposób zaczaił. Dobra. W takim razie lecimy i dzisiaj ciśniemy ostro. W takim razie, skoro jestem hunterem, no to trzeba tutaj wszystkich, kurde, pokosić. A, tu jesteś! No i zginąłeś, dobra. Lecimy dalej, lecimy dalej, ciśniemy, ciśniemy, kurde, nie ma litości. Tak więc zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie. Materiały będą się pojawiać od godziny 7:30, więc to będzie bardzo, bardzo wcześnie. Jeżeli ktoś w ogóle, komuś się będzie chciał wstać na taką godzinę, to naprawdę będzie mi w ogóle miło i tak dalej. Jeżeli nie, to spoko, ale fajnie, jakbyście gdzieś tam sobie na odcineczek gdzieś tam później zerknęli. Co 3 godzinki normalnie odcinek będzie się pojawiał. Będzie na przemian. Najpierw chyba będzie Master Builders, później będzie Minecraft Single Player, później znowu będzie Master Builders, znowu Single Player, znowu Master Builders i znowu Single Player. Tak więc naprawdę będzie się działo. Oż ty dziadu. Oż ty dziadu. Widziałem cię. Kurde, widziałem. Oż, no co za menda, ty. Jak on tam strzela, przepraszam bardzo. Ty dziadu. Ty, nie mogę go zestrzelić w ogóle, nie? Ty, jak on strzela tak? Co za menda, ty kurde, ja cię dojadę. Ja cię kurde dojadę. Czekaj, niech ja znajdę jakieś wejście tutaj. Tutaj jest jakieś wejście? Nie, tutaj nie ma wejścia. A nie, czekaj, tutaj jest jakieś wejście. A cię kurde dojadę, czekaj. Czekaj, cię kurde dojadę. Fuck, tu nie ma. No bo nie ma jak się dostać tam na górę do nich, no. God damn it, no! No fuck, jeszcze sam nie mogę wejść.
Gdzie jesteś, kurde? Gdzie jesteś? Gdzie on jest? Fuck, nie ma go już tu. Co za bullshit. Kurde, strzelają mnie skądś, tylko nie wiem skąd. Tam doniczka jakaś ucieka, dobra. Ale to myślę, że ją już złapią. Halo? Kurde, no. No i teraz wbiłem się na dach i teraz nikogo nie ma, naprawdę. Tam jest ktoś, kurde. Nie widzę go w ogóle, no co za bullshit! <laughs> Uber Rage, kurde. Dobra, wbijam się gdzieś na dachy najlepiej, bo to kurde w sumie najlepsza metoda, tylko że kurde problem jest taki, że nikogo, nikogo, nikogo nie widzę. O ja pierdzielę, zlamiłem. A miałem tak ładnie wskoczyć. Dobra, trzech jeszcze zostało w sumie, to nie jest aż tak tragicznie w sumie. 3 minuty na trzech, no powiedzmy, że powinno być jakoś w miarę okej. Tutaj ktoś był chyba na górze, co nie? Chociaż nic mi nie pipka. Nie ma tu nikogo. Tu jesteś. No, to, no co? Come on. Aaaa! No gdzie on jest? Lol, gdzie on jest? No przecież go strąciłem chyba, nie? No nie wierzę w to, ale dobra, jeden został, czekajcie, jeden został teraz, albo go zabili, albo nie wiem. Został tylko i wyłącznie jeden. 2 minuty, czy damy radę, czy damy radę, czy go kurde znajdziemy, to by było naprawdę fajne. Jednak wygrać tą pierwszą rundę, ale kurde, będzie ciężko. 2 minuty, 2 minuty, come on, come on, come on, come on, come on. Gdzieś na górę, na górę wbijać. Oni najczęściej się gdzieś na górach chowają, gdzieś tam na jakichś budynkach i tak dalej. Tutaj fajnie by było przeskoczyć, okej. Szukam, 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 szukam i nie widzę. Szukam i nie widzę. Tutaj ktoś jest, nie? Na jakichś drzewkach może, czy coś? Kurde no. No ciężko typa znaleźć. Okej. A nie, to ja tu dużo nie zdziałam niestety. Fuck that shit. Ha! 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 Ha. No i dupa, dalej nie skoczę. Kurde, obawiam się, że jednak go nie znajdziemy, nie? <gasps> Znaleźliśmy go! <laughs> Okej, znaczy no nie ja, ale znaleźliśmy go. Jeee! Udało się, czyli pierwsza, że tak powiem, gierka wygrana, chociaż tam pokazuje tego Hidersa ostatniego, że wygrał. Ale to tak naprawdę my wygraliśmy. I ja teraz bardzo proszę, ja chcę być, kurde, hiderem, nie? Ja chcę się chować, kuźwa. Ja chcę się chować, bo ja lubię się chować. Teraz widzę, że jest 10 osób i teraz będzie trzeba, kurde, czekać na co najmniej jeszcze dwie, żeby się ewentualnie gra zaczęła. Bo ciule powychodziły, dlaczego wy, kurde, zawsze wychodzicie po tej jednej grze? No come on, bitch. Blie.
No masakra nieraz, jak to kurde trzeba czekać. Ale powiem wam jedną rzecz. Tak sobie będziemy po prostu czekać na te osoby. Mam nadzieję, że zaraz sobie gdzieś tam jakieś osoby wbiją. Taką kiedyś babcia opowiadała taką rymowankę, nie? Taką o kocie, tylko nie pamiętam, jak on się kuźwa nazywał. Ale była taka rymowanka, znaczy taka bajka i tak babcia zaczyna takie: opowiem ci bajkę, tam wam bajkę, jak kot palił fajkę, coś tam na dużym cybuchu, cebuchu, czy jak to tam kurde, że przypalił sobie ucho, coś w tym stylu, to tak jakoś wyglądało, tak to brzmiało. I teraz kurde za cholerę nie mogę sobie przypomnieć w ogóle tej, że tak powiem, rymowanki. I w sumie chyba nawet nieraz szukałem ją gdzieś tam na internecie i nie wiem, nie było jej, bo to gdzieś tam było tylko przekazywane gdzieś tam z pokolenia na pokolenie, może między babciami. A tak normalnie lipa. Ej, no jest 8 osób, no co za bida, ty, halo. Halo. Jeszcze raz wyjdę sobie do huba. I jeszcze raz wejdę sobie do bloku. No oczywiście reklama musiała się po raz kolejny uruchomić, no ty cholero jedna. Tego nie lubię akurat tutaj, bo się chce człowiek szybko przebić do kolejnej gry i nie, bo musisz jeszcze czekać. No join 60 playerów, to gdzie tych 60 playerów jest, to ja nie wiem, nie? 8, 2, 2, zarąbiście. Gdzie tu jest 60? Dobra, tu się może będą zbierać, bo będzie teraz 10, come on. No niech ktoś jeszcze dołączy. Okej, dobra, dobra, szybko, szybko do hiderów. I proszę mi teraz, kurde, ładnie nie wychodzić, proszę zostać. Hider! Dobra. Jeden jest tylko w Hunterach i obawiam się, że niestety pewnie mnie znowu przeniesie do Hunterów, to by była lipa. No ale zobaczymy, zobaczymy. W takim razie może odcineczek tym razem nie będzie taki długi jak poprzednio, ponieważ jeżeli będziemy musieli aż tyle czekać, kurde, na kolejne osoby, no to będzie to dosyć przerąbane. Tak więc jeżeli ktoś z was w ogóle zna taką rymowankę i pamięta ją jakimś cudem, albo nie wiem, macie jeszcze babcię, to możecie zapytać, może którejś z waszych babci ewentualnie pamięta taką rymowankę, czy taką bajeczkę. To kurde, fajnie jakbyście mi napisali w komentarzu, bo naprawdę chciałbym ją sobie przypomnieć całą, a kurde, to nie mogę sobie przypomnieć. To wiecie, to były czasy dzieciństwa z, nie wiem, z 10-12 lat temu i teraz już kurde, no nie pamiętam, no. No nie pamiętam. Ale tak czy siak jedziemy sobie z kolejną rundką. Tym razem inna mapka, bardzo fajnie. Jestem TNT, nie chcę być TNT, wezmę sobie oczywiście tutaj, myślę... Okej, doniczkę, elegancko. Kogoś już tam przenieśli do hunterów. A, no i mówiliście, żebym sobie wbił na przykład tutaj, tak jak nieraz wbijamy sobie, żebym sobie wbił na klasę... W sumie chociaż...
Żebym sobie wbił na tą klasę taką, gdzie tam ludzie często jej nie biorą, czyli tego zwykłego chyba żelaznego bodajże, bo ludzie często biorą TNT i często biorą radar huntery, więc żebym wbił właśnie na tą inną klasę. Czemu mi tak nie? No, że to jest 90 FPS-ów, to ja bym nie powiedział, nie? A ja to od razu odczuwam, bo jeżeli... Co to tak klatkuje strasznie? Tak niemiłosiernie. Co za typ? Co on tu strzela? Jest tam ktoś jeszcze w środku? <laughs> Ktoś tu się wbił w tego. Dobra. Leaper Hunter. Czy nie, czy w radara, żebym wbijał? Mówiliście? Coś tu jest? Mi się wydawało, że ktoś tu jest. Okej, czekajcie, to wbijemy sobie do tego, do Radar Huntera, bo może jego faktycznie biorą najrzadziej? Bo TNT Huntera może biorą częściej? Kurde, ciężko powiedzieć. Ale to zauważą nas zaraz tutaj. Ja stąd chyba sobie pójdę. Takie tam jolo. O, fuck. Nie widzi mnie, nie widzi mnie, nie widzi mnie. Dobra. Ciekawe, czy jakbym się przemieszczał cały czas, czy by mnie w końcu gdzieś tam ogarnęli, nie? O, tak bym sobie tutaj się na przykład skampił. Tak między liśćmi, w miarę blisko respa, nie? Takie jolo. Chociaż widzę, że i tak jakoś w miarę słabo im idzie. Aha, nie, bo ja widzę, co ludzie robią. Przenosi ich do hunterów i wychodzą. Czyli taktyczna, standardowa sytuacja, tak? Ludzie się po prostu obrażają, że nie, ja jestem hunterem, a ja nie chcę być hunterem, ja chcę być hidersem i mnie zabili, to ja wychodzę, nie? Takie rage quity tak jakby robią. Wiecie, gdzie moja kampa była? Moja kampa była gdzieś tam. Jakby zrobić taką misję. Misję YOLO. I się tam przekraść. <laughs> Ja się boję. Fuck. Czy ktoś tam teraz wysadza w środku, czy gdzie on to wysadza? Bo nie widzę nikogo, bo cały czas jest dwóch, a tam jest jeden. <laughs> Idę do swojej kampy. Ale to chyba wygramy to z palcem w dupie, bo jest 7 hiderów, a 3 minuty im zostało i nie mogą prawie nikogo w sumie znaleźć. Znaczy, co znajdują, to dana osoba wychodzi, tak? Więc podejrzewam, że tutaj zbytnio niebezpiecznie nie będzie. Jakaś doniczka ucieka. No i na cholerę żeś puścił tą fajerwerkę, idioto.
No idiota, no. No idiota, no inaczej tego nie nazwę. To jest tak tu będę chodził, bo tak nie chcę stać w miejscu, bo w sumie też ciekawie jest, jak się gdzieś tam chodzi. Dwóch hunterów, jakby tak, kurde, sprowokować ich i zacząć uciekać, nie? Ciekawe, czy mi się to udało. Kiedyś tak uciekałem, to była naprawdę epicka akcja, tyle że nie nagrywałem wtedy niestety swojej perspektywy. Tam coś ktoś wysadza. Psy, w sumie, kurde, easy, nie? Nic się tak naprawdę konkretniejszego nie dzieje, raczej. Chyba że nagle się, kurde, ogarnie ktoś i zacznie... O, tutaj można kogoś by... Oj, nie trafię go. Nie, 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 nie. O. Kurde, no nie trafię go. W sumie mogę iść go pobić, w sumie. Czemu by nie? <laughs> O kurde, zabił go. O fuck. Nie będziesz mnie widział, nie będziesz mnie widział. <laughs> Kurde. Teraz go tam będą strzelać, zaraz się gościu obrazi po prostu. Na dole chyba będzie. Będzie na dole, czy nie będzie na dole? A w ogóle gdzie jest drugi, nie? Bo jest... Nie, teraz jest trzech w ogóle hunterów. O, to ja się może... Tak, wiecie... Będę patrzał, nie? Tam jest drugi. Też jest, kurde, podziurawiony. 50 sekund zostało. Dobra, jolo, kurde, myślę, nie? Mam Shocking Hidera, to oni wtedy też będą w szoku ogólnie, jak ich tam gdzieś uderzę. Tylko musiałbym tak się zakraść do niego. O. Do tego typa. Jest! <laughs> Zabiłem! O fuck! O fuck! O fuck! O fuck! Dobra, nie, teraz mi się nie udało. Trudno, tam się nie będę spinał, ale jednego typa zabiłem, bo to czemu mi się życie nie odnowiło? Miałem 3 serduszka cały czas. To za bullshit! <laughs> Ale było ciekawiej przynajmniej, bo tak to kurde, jakbym się kampił całą rundę, to widzicie, że tu się nic konkretnego nie działo, bo gościu ewidentnie jeden z drugim nie mógł ogarnąć. Wzięli se kurde TNT Huntery i nie mogą sobie poradzić. Co mnie bije?
Lol? Coś mnie tu biło, ale nie wiem co, nieważne. <laughs> Nieważne, nieistotne. Tak czy siak tutaj już nie będziemy cisnąć trzeciej rundy, dwie rundki dzisiaj sobie tak pociśniemy. Przypominam wam, że w tą sobotę o godzinie 7:30 dokładnie tak zaczynamy maratonik i co 3 godziny będą pojawiały się materiały właśnie na tym kanale. Dlatego was zapraszam serdecznie gdzieś tam do oglądania. Będzie Master Builders i również Minecraft Single Player. Będą naprawdę fajne moim zdaniem projekty, pomysły, które gdzieś tam będziemy realizować. I co? No i to tyle. Jeszcze ewentualnie jutro właśnie będzie party, które może uda mi się ewentualnie właśnie nagrać z Wertezem, żeby był, wiecie, bardziej rozpierdziel, tak jak to zwykle bywa. Ewentualnie może party solo, bo tak już dawno w sumie nie było, zawsze we dwójkę nagrywam, to może tym razem będzie party solo. Zobaczymy. Zobaczymy. Tak czy siak, ja wam dziękuję oczywiście serdecznie jeszcze raz za oglądanie. Do zobaczenia w następnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się i pa pa!